Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Wiedźmin Pogromca Potworów. W dniu dzisiejszym zajmiemy się taką ciekawą sprawą, czy uzupełniając cały bestiariusz możemy wbić 40 poziom. Pomysł na ten film podsunął mi jeden z oglądających, no i przyznam, że jest to bardzo ciekawe pytanie, które postanowiłem, że się zagłębię. I po bardzo długich przeliczeniach znalazłem odpowiedź, z którą się z wami za chwilę podzielę, a jeśli chodzi o filmik, skróciłem go maksymalnie, bo jak pierwszy raz nagrywałem, no to wyszedł prawie 20-minutowy, a wiadomo, no długie filmy strasznie męczą, więc skróciłem go najbardziej jak się tylko dało. A więc może przejdźmy do sedna. To może na początek dla przypomnienia, ile trzeba zabić potworów, aby wymaksować kartę jednego z potworów w bestiariuszu. Jeśli chodzi o potwory pospolite, są to łącznie 203 potwory. Jeśli chodzi o potwory rzadkie, są to 42 potwory, a jeśli chodzi o potwory legendarne, jest to 9 potworów. Czyli na cały bestiariusz trzeba zabić 12 383 potwory pospolite, 1722 potwory rzadkie i 234 potwory legendarne, co daje nam łączną ilość 14 339. A więc ile dostaniemy doświadczenia za ubicie tych potworów w bestiariuszu? Jeśli chodzi o pospolite, będzie to 1 238 300. Jeśli chodzi o potwory rzadkie, będzie to 430 500. A jeśli chodzi o potwory legendarne, będzie to 117 tysięcy. Ale trzeba pamiętać o tym, że za pierwsze ubicie potwora otrzymujemy jego doświadczenie pomnożone przez 2. I wtedy wychodzi trochę inaczej. Bo za ubicie potworów pospolitych otrzymamy 1 244 400 expa, za rzadkie 440 450 expa, a za legendarne 130 tysięcy. Jest to nieco więcej doświadczenia, bo wtedy wbijemy 1 816 700 i wtedy zdobędziemy 36 poziom. Ale oczywiście doświadczenie możemy zwiększać za pomocą odpowiedniego ekwipunku albo odpowiedniego użycia olei. Dla przypomnienia, aby uzupełnić cały bestiariusz, musimy zabić 14 339 potworów. Co jeśli pomnożymy przez 15 expa za perfekcyjny cios, otrzymamy dodatkowo 215 085 expa. Za parowanie też otrzymamy po 15 expa i wbijemy wtedy 215 085 expa. Premia za czas wynosi 20 expa i łącznie możemy dostać za nią wtedy 286 780 expa. Premia za odpowiednio użyty olej wynosi 50 expa i wynosi ona 716 950 expa. Czyli łącznie dodatkowego doświadczenia jako bonusy za walkę możemy otrzymać 1 433 900 expa. Ale oczywiście możemy też uzupełniać doświadczenie za pomocą ekwipunku. Za miecz Kaer Morhen otrzymamy dodatkowo 10% expa, co daje nam 123 830 doświadczenia za potwory pospolite, 43 050 za potwory rzadkie i 11 700 za potwory legendarne. Jeśli byśmy mieli miecz Abaet, który daje nam dodatkowo 25% expa, możemy otrzymać dodatkowo 309 575 doświadczenia za potwory pospolite, 108 486 doświadczenia za potwory rzadkie i 29 250 za potwory legendarne. Możemy też posiadać zbroję z Kaer Morhen, która daje nam dodatkowo 25% doświadczenia Co też daje nam 309 575 punktów doświadczenia za potwory pospolite, 108 486 za potwory rzadkie i 29 250 punktów doświadczenia za potwory legendarne. A jeśli byśmy mieli pełny set, czyli zbroję z Kaer Morhen i miecz Abet, wtedy dostajemy dodatkowo 50% expa, co daje nam wtedy 619 150 punktów doświadczenia więcej za potwory pospolite, 215 250 punktów doświadczenia za potwory rzadkie i 58 500 punktów doświadczenia za potwory legendarne. Łącznie bonusów, które możemy otrzymać za ekwipunek dodający punkty doświadczenia, możemy dostać 892 900. Czyli łącznie bonusów za walkę i za ekwipunek możemy otrzymać 2 326 800. A co za tym idzie, wtedy byśmy mieli 4 143 500 punktów doświadczenia, czyli byśmy mieli bez problemu 40 poziom, bo na 40 poziom jest wymagane 3 876 700 punktów doświadczenia. Czyli uzupełniając cały bestiariusz byśmy mieli 36 poziom, a jeśli byśmy użyli dodatkowo wszystkich bonusów, wtedy bez problemu byśmy mieli 40 poziom z ogromną nadwyżką punktów doświadczenia. Mam nadzieję, że kilka osób to zainteresowało. Jeśli tak, to zostaw sobie łapkę w górę i subika, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja się będę żegnał. Siemaneczko i do zobaczenia. Cześć!